Witam, nazywam się Adam Alexander i dzisiaj będziemy kontynuować serię pod tytułem Szczęście, a dokładnie e, nachylimy się nad jednym z wierzeń, które powodują, że hamują ludzi przed płynięciem w stronę ich wyspy szczęścia. A tym wierzeniem, którym zajmiemy się dzisiaj, to jest wierzenie, że szczęście, że obranie tego kursu w stronę swojej wyspy wymaga jakiejś radykalnej zmiany, na którą ani ty, ani twoje otoczenie, ani twoja rodzina, ani twoi znajomi, ani twoi bliscy nie są gotowi. Szczęście nigdy nie wymaga radykalnej zmiany w twoim życiu. Szczęście wymaga radykalnej zmiany myślenia w twoim życiu. Jeżeli jest to pierwszy odcinek serii Szczęście, który oglądasz, to zapraszam cię na moją stronę adam alexander kropka org, gdzie znajdziesz całą sekcję na temat szczęścia i gdzie wszystkie te odcinki są poukładane w logiczną całość. Ustaliliśmy sobie ostatnio, że są cztery powody, dla których ludzie nie są szczęśliwi. I jednym z tych powodów było to, że wiedzą, gdzie jest ich wyspa, ale świadomie do niej nie płyną. W sensie nie to, że nie chcą płynąć, bo chcą, ale nie płyną, bo usprawiedliwiają to swoje cierpienie tu i teraz. I dzisiaj zajmiemy się jednym z tych wierzeń. Całkiem przez przypadek odkryłem ostatnio, że rok temu na mojej starej stronie zapytałem was, dlaczego nie jesteście szczęśliwi. Formularz na tamtej starej stronie wypełniło około czterdziestu osób i z tych ich odpowiedzi wyłonił się pewien obraz i jednym z tych wierzeń, które wyszły z tych odpowiedzi, jest to, że duża część osób wierzy, myśli, że szczęście wymaga jakiejś radykalnej zmiany w życiu. I, i ta radykalność ich powstrzymuje, bo nie są na nią gotowi. I to, że ta radykalność ich powstrzymuje, to mnie to nie dziwi, bo na wszystko jest właściwy czas. My musimy dojść do pewnych decyzji. Decyzje czy jakieś działania podjęte na siłę, jak ktoś cię popchnie, czy jak sam się popchniesz, czy jak sam się zmusisz, nie będą przyjemne. Bo żeby iść do przodu, trzeba przestać się bać. Bo jak idziesz do przodu i się boisz, to, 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 ta droga nie będzie przyjemna. Ale do tego wrócimy w innym odcinku, gdzie będziemy mówić o strachu i o lęku, ale to, że radykalność tych zmian może kogoś powstrzymywać, jest dla mnie zrozumiałe. Tylko tym błędnym wierzeniem w tym wszystkim jest to, że szczęście wymaga radykalnej zmiany.
To nigdy nie jest prawda. Radykalność to jest zdecydowane i bezkompromisowe działanie. I, i w tym sensie takie zero-jedynkowe. Albo to, albo tamto. I w szczęściu nigdy tak nie jest. Nie musisz rzucać swojej dzisiejszej pracy, żeby robić coś, co daje ci przyjemność, z czego masz satysfakcję, co daje ci to poczucie szczęścia. Nie musisz dziś odchodzić od swojego partnera czy partnerki, żeby robić to, bo ktoś się na coś nie zgadza. Nie musisz wysyłać dzieci do szkoły z internatem. Nic nie musisz. Jedyne, co musisz w cudzysłowie, czy jedyny ten element, gdzie ta radykalność nie jest wymagana, ale gdzie może być tym takim akceleratorem tego twojego szczęścia, to jest radykalny, radykalna zmiana swojego myślenia. Bo twoje szczęście nie zależy absolutnie od nikogo. Ani od twojego partnera, ani od twojego szefa, ani od twojego rodzica, ani od twojego dziecka, ani od prezydenta, ani od biskupa, od nikogo. Od nikogo, od nikogo. Twoje szczęście zależy tylko od ciebie. Więc obranie tego kursu w stronę twojej wyspy szczęścia nie wymaga radykalnej zmiany kursu. Trzymając się tej naszej analogii wyspy szczęścia, trzymając się tej naszej analogii wyspy szczęścia, to jest ten wyspa, do której zmierzam, bo w tym scenariuszu my wiemy, co jest wyspą szczęścia. My nie pozwalamy sobie płynąć w stronę naszego, naszej wyspy szczęścia. Tu jesteśmy my w naszej łódce, tu jest nasz kurs i się rozmijamy ze swoją wyspą szczęścia. I teraz, żeby ten kurs zmienić, niepotrzebna jest radykalna zmiana. Korygowanie tego kursu do swojej wyspy szczęścia nie wymaga radykalnych ruchów. To znaczy, nie musisz nagle tej łódki w tą stronę i zmienić je kompletnie. Nawet prawa fizyki ci nie pozwolą. Ale pamiętaj, że to jest tylko analogia i że tym, tymi, rzeczy, tymi, tymi czynnikami, które hamują cię przed obraniem tego kursu, są twoje wierzenia. Wierzenia nie da się obalić w ciągu minuty, w ciągu dwóch, w ciągu nawet dnia ani tygodnia. Dlatego w zależności od tego, jak duże jest momentum tych twoich wierzeń. Jak nie wiesz, co to jest momentum, to zapraszam cię do obejrzenia serii Prawda, bo szczęście i prawda będą trochę się zazębiać, ale tak w ramach przypomnienia, myśl o momentum jako skumulowana energia. Jeżeli praktykujesz jakieś wierzenie przez dwadzieścia lat, to jego skumulowana energia będzie duża. To nie będzie żaglówka, to będzie Titanic. <laughs> I jak pewnie wiesz z historii, Titanic nie jest tak łatwo sterowny jak żaglówka.
Widzisz górę lodową, wszczynasz alarm, zanim e, ten ster i te silniki, to wszystko, zanim to wszystko się przełoży na kurs tej, tej, do Titanica, zajmuje to sporo czasu. Jak się okazało, zajmuje to więcej czasu niż oni mieli. Więc to momentum tych twoich wierzeń i to momentum tych twoich wierzeń, w zależności od tego, jak długo je praktykujesz i też w zależności od tego, ile ich jest, bo to może być jedno wierzenie z wielu wierzeń, które jakby hamują cię przed braniem tego kursu. Ale dzisiaj chciałbym zająć się tym, tą radykalnością. Zmiana kursu nie wymaga radykalności i nawet jakby wymagała radykalności, ta radykalność będzie bardzo trudna. To znaczy, jeżeli zdajesz sobie sprawę, że nie masz satysfakcji na przykład w pracy, to nie musisz jej dzisiaj rzucać po to, żeby, nie wiem, robić na drutach sweterki, jak to jest to, co daje ci rzeczywiście radość. Nie musisz swojej pracy dzisiaj rzucać i jutro zaczynać biznesu, na który nie jesteś gotowy. Radykalna zmiana zawsze będzie sugerować, że robisz coś, na co nie jesteś gotowy. Bo jak robisz coś, na co jesteś gotowy, to nie jest to dla ciebie radykalne. Jeżeli na przykład robisz, robisz na drutach sweterki i masz z tego pasję, to robisz sweterki. Znajdujesz czas na tą pasję, mimo swojej pracy. I oczywiście jak chodzisz do pracy, jak traktujesz pracę tak jak ja, <laughs> jak traktujesz pracę jako bankomat, no to chodź do tego bankomatu dopóty, dopóki potrzebujesz pieniędzy na utrzymanie siebie i swojej rodziny. Ale możesz znaleźć czas na ośmiogodzinne wycieczki do bankomatu, na robienie na drutach, jeżeli daje to przyjemność. I jeżeli zaczniesz dzielić się tym swoim talentem ze światem, to świat go doceni. Jeżeli naprawdę robisz coś dla przyjemności, jeżeli naprawdę przyjemność jest tym głównym motorem tego, co robisz, nie pieniądze, nie lajki na Facebooku, nie akceptacja innych, tylko przyjemność. Jeżeli przyjemność jest tym prawdziwym motorem, nie musisz rzucać tego ośmiogodzinnych wycieczek do bankomatu, żeby zająć się tą przyjemnością. Ta przyjemność przerodzi się w coś większego, jeżeli to rzeczywiście jest twoje pragnienie. Tylko w przerodzeniu się nie ma radykalności. Nie ma tak i jest. Więc jeżeli poświęcisz się temu, co lubisz robić, oczywiście kariera i praca to jest tylko jeden przykład, bo tych twoich wysp jest więcej niż jedna, ale to o tym będzie w innym odcinku. Więc jeżeli naprawdę zrobisz coś, co daje ci przyjemność, gdzie masz satysfakcję z tego, co robisz, gdzie jak już zrobisz, to patrzysz i po prostu nie możesz wyjść z podziwu, że to z ciebie wyszło, to uwierz mi, z czasem te wycieczki do bankomatu zajmą ci sześć godzin, zajmą ci cztery godziny, a taki czas przyjdzie, gdzie te wycieczki do bankomatu w ogóle nie będą potrzebne. Ty nawet nie zauważysz, jak ta trans, jak ta tranzy, transak, nie tranzycja, transition, tranzycja, tranzy, nie wiem, jak po polsku będzie, jak ta tranzycja nastąpi. Dlatego, że będziesz tak zaaferowany tymi sweterkami, że wszystko inne po prostu przestanie mieć znaczenie. Wszystko inne przestanie być problemem. I oczywiście tutaj ta kariera i ta, i ta twoja pasja jest tylko przykładem, bo to ta radykalność dotyczy wszystkich tematów. Jak na przykład, nie wiem, chcesz podróżować, a mąż nie chce, to nie znaczy, że musisz radykalnie tutaj z, y, się rozwodzić w tej chwili. Y, radykalność z definicji ci nie służy. Bo jak robisz coś, na co nie jesteś gotowy, to nie idziesz w świat, nie robisz tego kroku do przodu w radości, nie robisz tego w zaufaniu, robisz to w strachu. To nigdy nie będzie przyjemne. Ale o strachu będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem tylko ustalić jedno, że twoje dążenie do szczęścia, twoja zmiana kursu w stronę twojej wyspy szczęścia nie wymaga radykalnych zmian. Jeżeli naprawdę uważasz, że potrzebujesz jakiejś radykalnej zmiany, to ta radykalność cię powstrzymuje, a ta radykalność jest niepotrzebna. Więc szczęście nie wymaga radykalnych zmian. To są zmiany krok po kroku. Jedyny aspekt radykalności, jaki mogę tutaj dostrzec, który ci może służyć, to jest radykalna zmiana twojego myślenia. I ta radykalność polega na tym, żeby przede wszystkim zaprzestać obwiniania, tudzież używania innych, nie tylko ludzi, innych rzeczy, okoliczności, doświadczeń osób, przestania używać ich jako wymówki do zmiany tego swojego kursu w stronę Wyspy Szczęścia. Ty jesteś sternikiem na tej łodzi, ty jesteś kapitanem i skoro zmiana kursu w stronę szczęścia nie wymaga, nie wymaga radykalności, ta zmiana kursu może być tak mała, nawet niezauważalna dla tych innych ludzi, ale zauważalna dla ciebie. Więc dzisiaj chciałem ustalić, że szczęście nie wymaga radykalnych zmian. Jeżeli wierzysz, że wymaga, to jest to tylko jedno z tych wierzeń, które cię hamuje. Nie ma, naprawdę nie ma. W całym wszechświecie nie ma nic ważniejszego niż to, jak ty się czujesz.
I to, jak ty się czujesz, zależy tylko od ciebie. To, w którą stronę płyniesz, zależy tylko od ciebie. I wszystko inne jest wymówką. Jeżeli nie zgadzasz się z tym, co mówię, proszę zostaw swój komentarz poniżej. Jeżeli są inne wierzenia, które hamują, które powstrzymują cię przed obraniem tego kursu w stronę swojej wyspy szczęścia, też zostaw komentarz poniżej lub jeżeli chcesz większej prywatności, zajrzyj na moją stronę adam alexander kropka org, gdzie możesz w zakładce szczęście znajdziesz formularz, który gwarantuje całkowitą prywatność. Nazywam się Adam Alexander, było bardzo miło Ciebie tutaj gościć. Jeżeli to, co mówię, rezonuje z Tobą, znajdujesz w tym wartość, proszę polub ten materiał, subskrybuj mój kanał i odwiedź moją stronę adam alexander kropka org, gdzie w zakładce Szczęście lub Prawda znajdziesz te wszystkie odcinki poukładane w bardziej logiczną sekwencję. Bardzo łatwiej, łatwiej jest to wszystko zrozumieć, oglądając je w odpowiedniej kolejności. To tyle na tyle. Do zobaczenia. Pa!